Kurs Cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja sto dziewięćdziesiąta siódma. Mogę zaskarbić sobie tylko własną wdzięczność. Oto drugi krok, jaki podejmujemy, by uwolnić twój umysł od wiary w zewnętrzną, przeciwstawną siłę. Starasz się być życzliwy i przebaczający. Gdy jednak nie znajdujesz zewnętrznej wdzięczności i szczodrych podziękowań, to swoją życzliwość i przebaczenie znów obracasz w atak. Twoje dary muszą zostać otrzymane z czcią, gdyż inaczej zostaną odebrane. Myślisz więc, że dary Boże są w najlepszym razie pożyczkami, w najgorszym zaś oszustwami, które ograbią cię ze środków obrony, by dowieść, że gdy On uderzy, z pewnością zabije. Jakże łatwo mylą Boga z winą ci, którzy nie wiedzą, czego ich myśli mogą dokonać. Gdy zaprzeczysz swej sile, słabość będzie musiała stać się dla ciebie zbawieniem. Gdy ujrzysz siebie jako związanego, kraty staną się twoim domem. Nie opuścisz też murów więzienia, ani nie przyjmiesz swej siły, dopóki winy i zbawienia nie będziesz już widział jako jednego, a wolności i zbawienia nie zobaczysz jako połączonych, mających siłę, której należy szukać i uznać za własną, odnalezioną i w pełni rozpoznaną. Świat musi ci dziękować, gdy ofiarowujesz mu wyzwolenie z twoich złudzeń. Twoja wdzięczność należy się jednak również tobie, bo jego wyzwolenie może jedynie odzwierciedlać twoje. Twoja wdzięczność jest wszystkim, czego wymagają twoje dary, aby stać się trwałym darem wdzięcznego serca na zawsze wyzwolonego z piekła. Czy to ją chciałbyś odczynić, zabierając z powrotem swoje dary, ponieważ nie zostały uczczone? To ty je czcisz i składasz im należyte wyrazy wdzięczności, bo to ty je otrzymałeś. To, że ktoś uważa twe dary za niegodne, nie jest istotne. W jego umyśle jest część, która łączy się z twym umysłem w dziękowaniu tobie. To, że twoje dary zdają się zmarnowane i nieskuteczne, też nie jest istotne. Otrzymano je tam, gdzie zostały dane. W twej wdzięczności przyjmowane są uniwersalnie i z dziękczynieniem uznawane są przez serce samego Boga. Czy zaś odbierałbyś je, skoro On z wdzięcznością je przyjął?
Bóg błogosławi każdy dar, który mu dajesz, a każdy dar dawany jest Jemu, bo może być dany jedynie Tobie. To zaś, co należy do Boga, musi być Jego własne. Nigdy jednak nie uzmysłowisz sobie, że Jego dary są pewne, wieczne, niezmienne, nieograniczone, na zawsze z siebie dające, szerzące miłość i dodające do Twej nigdy nie kończącej się radości, jeśli przebaczysz jedynie po to, by atakować ponownie. Gdy odbierzesz dary, które dajesz, będziesz myślał, że zostało odebrane to, co jest dane Tobie. Gdy jednak nauczysz się, jak pozwalać przebaczeniu na zabieranie grzechów, które, jak myślisz, widzisz na zewnątrz siebie, nigdy nie będziesz mógł pomyśleć, że dary Boże pożyczane są jedynie na krótko, zanim On nie wydrze ich znowu poprzez śmierć. Wtedy bowiem śmierć nie będzie miała dla ciebie znaczenia. Wraz z końcem tego przekonania lęk zaś przeminie na zawsze. Dziękuj za to swojemu ja, ponieważ on jest wdzięczny jedynie Bogu i dziękuje za ciebie samemu sobie. Chrystus przyjdzie jeszcze do każdego, kto żyje, bo każdy musi żyć i poruszać się w nim. Jego byt w jego Ojcu jest bezpieczny, bo ich wola jest jedna. Nie ma końca ich wdzięczności dla wszystkiego, co stworzyli, gdyż wdzięczność pozostaje częścią miłości. Dzięki Ci, święty Synu Boży, taki, jakim zostałeś stworzony, zawierasz bowiem wszystko w swym ja i wciąż jesteś taki, jakim stworzył Cię Bóg. Nie możesz też przyćmić światła swej doskonałości. W Twym sercu złożone jest serce Boga. Jesteś Mu drogi, bo jesteś Nim. Należy Ci się wszelka wdzięczność z racji tego, czym jesteś. Składaj dzięki tak, jak je otrzymujesz. Bądź wolny od wszelkiej niewdzięczności wobec każdego, kto czyni pełnym Twoje ja. Od wszelkiej niewdzięczności wobec każdego, kto czyni pełnym Twoje ja. Nikt zaś nie jest pozostawiony na zewnątrz tego ja. Składaj dzięki za wszystkie niezliczone kanały, które szerzą owe ja. Wszystko, co czynisz, dawane jest Jemu. Wszystko, co myślisz, może być tylko Jego myślami dzielącymi z Nim święte myśli Boże. Zaskarb sobie teraz wdzięczność, której sobie odmówiłeś, gdy zapomniałeś funkcję daną ci przez Boga. Nigdy jednak nie myśl, że On kiedykolwiek przestał dziękować tobie.